Siemaneczko, z tej strony Braian dwieście jedenaście. Dzisiaj sobie zagramy w Farminga dziewiętnaście na mapie Wola Zabierzowska. Dzisiaj sobie prasujemy takim sprzętem, bo mój stoi tam. Tym sprzętem, e, ogólnie to jest sprzęt sąsiada. Sąsiad potrzebuje trochę słomy, więc przyjechał, e, znaczy przyjechał, użyczył nam ciągnik razem z prasą. Wiem, wiem, dobry sąsiad, skoro użycza taki sprzęt, to musi mieć chyba zaufanie do, co do mnie. Więc tak. Mm, odpalamy sobie. Ogólnie to jest słoma z rzepaku, no bo potrzebuję słomy do pieca, nie? Dlatego użyczył nam sprzęt. No i sobie lecimy. Nie wiem, ile z tą prasą można ogólnie lecieć. Oj, widzę, że ten fendt to ma ciężko przy niej. Z tego co mi wiadomo, to ma coś koło trzysta koni. Ten fendzik. Model to jest dziewięćset, tak? dziewięćset szesnaście Vario. Więc ciągniczek nic, niczego sobie. Z dociążeniem z przodu, tak jak widzimy. Prasa Kvernelanda. Stałokomorowa, z tego co widzę. I tak sobie będziemy jeździć. Odcinek nie będzie zbyt długi, tylko tyle co sprasowanie chyba tego pola, bo tutaj dużo nie ma do sprasowania. Ej, ale naprawdę ma ten ciągnik ciężko. Gramy sobie oczywiście na mod season. Nie wiem, który to jest już sezon mod seasonu, ale jest już dosyć sporo tych sezonów.
Nie wiem, czy w ogóle można sprawdzić coś takiego, ile czasu już, e, ile sezonów, że tak powiem, gram na tym. O, oczywiście to jest e, seria singla, tak? To nie jest żaden multiplayer. Niestety, chociaż wolałbym multiplayera, coś więcej by się działo, tak? Zawsze by było z kimś pogadać o innych rzeczach, niż tak nie wiadomo o czym rozmawiać, tak? Jak dobrze pójdzie, to w następnym odcinku planuję zrobić e, żniwa rzepaku następ-, e, następnego pola. I chyba też na słomę będzie to szło. Jeżeli jest taka możliwość robienia słomy z rzepaku, tak jak w prawdziwym życiu, to czemu nie? A wiem, że słoma z rzepaku jest często, gęsto wykorzystywana do pieca. Może i nie tylko, jak wiecie do czego jeszcze, to możecie napisać w komentarzach, do czego jeszcze słomę, e, z rzepaku się wykorzystuje. Ja chętnie poczytam komentarze. Ogólnie gramy sobie jeszcze na shaderach. Na shaderach, przepraszam. Na shaderach sobie gramy. E, belki, jak widzicie, są to szóstki wykonane. Wykonujemy szóstki, bo mniejszych nie potrzebuję. Mniejsze nawet nie wiem, czy by dało się ujechać, bo podejrzewam, że to by była belka przy belce. Bo tu kosiłem, e, tą część pola wypożyczonym kombajnem, bo się szykuję powoli do zmiany kombajnu, bo mam, e, jak na razie to John Deere'a bodajże W dwieście dwa chyba, ale nie jestem pewien. Z headerem przecież sześć przecinek siedem metra czy sześć przecinek sześć metra. E, to aktualnie tam Ursus z Sipmą stoi. To tam, e, sobie John Deere kosił. Tutaj miałem na wypożyczeniu Fendta dużego z headerem dziesięć przecinek siedem metra. No to już słoma jest tęga, prawda? Po takim kolosie.
A miałem go na wypożyczeniu, bo mówię, no się szykuję do zmienienia kombajnu na większy. Chociaż John Deere u mnie się nie napracował zbyt dużo. Tam parę tylko motogodzin ma. Ale zawsze to większy zbiornik, tak? Tym bardziej, że to już nie są małe kawałki, tak jak to było na początku, że tam miało to po hektar, po dwa. Tylko to już się zaczyna robić po sześć hektarów minimum w jednym kawałku, prawda? Na farmingowe hektary oczywiście mówię. Nie mówię tutaj o realności, tak? Bo to jest zupełnie inne odzwierciedlenie. Bo tutaj możemy mieć piętnaście hektarów, a maszyny będziemy mieli tak jak w życiu realnym, kurczę, na dwieście hektarów, tak? To wiadomo, że w życiu realnym piętnaście hektarów nie będziemy kosić kombajnem, który ma dziesięć metrów header, tak? Kurczę, ale nie myślałem, że będzie tak ciężko Fendt miał z tą prasą w pełnym pokosie słomy. Myślałem, że będzie miał trochę zapasu, że on sobie tam będzie pomykał. No ale nic. Jest jak jest. Ogólnie to ma bardzo fajne dźwięki ten ciągnik. Bardzo fajne. Co tu możemy sobie zrobić? Aha, szyberdach sobie otworzyć. Fajnie. Wiadomo, tutaj drzwi, tutaj szyby boczne. Tylko że to nam nic nie zmienia. Chyba. Zaraz zobaczymy na drzwiach, bo to zawsze na drzwiach się okazywało. No nie, jednak zmienia, jednak go troszeczkę lepiej słychać. Ten ciągnik. Mam nadzieję ogólnie, że dźwięki są ok, że nie jest z, za głośno czy coś. Że mnie też... W, w, oj, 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 za duże skupisko maszyn w jednym miejscu. O, odpuściło. Dobra, zamkniemy sobie drzwi, bo ciągnik i tak ma klimatyzację. Taki model, więc bez sensu. Jeszcze ten. Jeszcze coś rozwalimy i dopiero będzie, trzeba będzie odkupić sąsiadowi ciągnik.
Prasa jest oczywiście z dodatku Kvernelanda. Bardzo ładnie wykonana. Jak to się mówi, jakość tkwi w detalach, tak? No i super, i będzie pół pola zrobione. Ogólnie próbowałem sobie live'a odpalić, ale nie wiem, jakoś nie mogę puścić muzyki w tle. Nie wiem, jak to zrobić, żeby O B S to odebrał. Jeszcze dzisiaj będę się próbował z tym pobawić. Może na jakimś live'ie sobie byśmy razem pograli, no oczywiście bez modu, na podstawce. Bo żeby mieć wszystkie mody, których ja używam, no to, no to by trzeba było coś pomyśleć, tak? Bo tego jest, podejrzewam, że coś koło piętnastu giga, bo jest trochę tych modów. Hmm. A, ogólnie wam zapomniałem powiedzieć, gospodarstwo jest nastawione, tutaj moje wirtualne gospodarstwo, nastawione jest na hodowlę krów mlecznych. Mięsnych y, posiadam dwie sztuki na wypróbowanie, zobaczyć jak to w ogóle się sprawuje i zachowuje. A, także na hodowlę krów mlecznych. O, już wam pokazuję. Ogólnie jest jedenaście krów e, mlecznych, tak. jedenaście krów ogólnie, tak. E, z tego co widzę, są dwie nowonarodzone. A ta ma, no, ta ma cztery miesiące, a dwie są nowonarodzone. jedenaście krów. O, jak na razie na jedenaście krów to kukurydzy nie siałem, no bo nie czuję takiej potrzeby. Kiszonkę e, robię z trawy, tak. Tam jeden silos już się powoli kończy, to drugi, jak widzicie, jest przykryty. Właśnie tam się fermentuje kiszonka. Oj, oj, ale laga dostałem.
Kompletnie nic nie mogłem zrobić. Tutaj to pole też do mnie należy, aktualnie jest owies na nim posiany. Ogólnie to praktycznie w tym roku, w tym, znaczy w tym roku, w tym sezonie, no i w roku można tak to nazwać, yy, nie mam posianej pszenicy. Właśnie sobie zdałem z tego sprawę. Ogólnie trzeba będzie przebudować gospodarstwo, bo się z maszynami powoli nie mieszczę, przestaje się mieścić. Tutaj stoją dwa główne byczki pociągowe w gospodarstwie, Same e, Titan, bodajże sto sześćdziesiąt koni i John Deere e, siedemdziesiąt osiem dwadzieścia. Coś tam o, m, chyba dwieście koni ciągnik ma. Głównie służy do siewów i tam do orki, tak? No bo to wiadomo, trzeba pociągnąć czymś ten pług. Ogólnie sobie pogramy jeszcze w E T S a, tylko muszę ogarnąć Promodsa, bo jest niekompatybilny teraz z nową aktualizacją E T S a i no nie chcę skraszować sobie gry, tak? Więc jak ogarnę E T S a, to odpalę sobie E T S a, nagram coś. Hmm. Tam se pojeździmy. Tutaj już powoli kończymy to. Myślałem, że mniej belek będzie, a jest dosyć, dosyć sporo. Ogólnie nie powiem, na tym gospodarstwie to przydałaby mi się, że tak powiem, druga osoba. Bo mam jedno potężne pole na praktycznie samym końcu mapy. No i bym potrzebował osoby, nie wiem, czy do jeżdżenia kombajnem, czy do odwozu, zależy, co już by sobie ta osoba chciała robić, tak? Zawsze idzie się dogadać. Mm.
Zawsze idzie porozmawiać sobie na ten temat. Zawsze idzie to sobie ustalić, tak? No. Ogólnie to też przepraszam, że tak filmów nie ma często, ale wiadomo, każdy ma swoje zajęcia, swoje obowiązki. E, ja miałem teraz bardzo trudny okres i to bardzo, że nie miałem tego czasu na nagrywanie. Teraz się zrobił luzik, y, jest lepiej, tak? I myślę, że filmiki powinny się pojawiać, no myślę, że raz y, dziennie albo d-, raz na dwa dni, tak? No, myślę, że tak sobie y, wyznaczę cel na, do nagrywania. O, a wiecie, kto nie próbuje, ten nie pije szampana, tak? Trzeba w życiu wszystkiego próbować. Ja teraz próbuję się wybić na YouTube, e, no w tych czasach, które mamy, tak? Czyli że wiadomo, jest dużo stałych widzów, którzy, e, uwielbiają kogoś. Przepraszam za to. Niespodziewany telefon. Ale to sobie oddzwonię, bo wiem kto. To sobie oddzwonię po, po nagrywaniu, tak? E, nagrywania może być ile? pięć, no myślę pięć do dziesięciu minut, tak? Bo nie będę wykonywał następnych prac, e, no bo to trzeba zwieźć belki, tak? Ewentualnie mogę ten, e, jeszcze na koniec wsiąść do Ursusa i tam, e, Sipmą sobie przejeździć, bo tam zostały dwa rządki, więc, e, więc nie ma problemu, tak, z tym, żeby to zrobić. I będzie wszystko, wszystko ok. O, ale nie, no to jest bardzo fajne, nie, że ma tak ciężko. Było więcej wysypanej słomy, to no w prawdziwym życiu też trzeba przyhamować, żeby ten podbieracz, e, wciągnął tą słomę, tak, jak najbardziej, więc to jest na plus, e, dla mnie to wykonanie, tylko nie wiem, czy to jest jakiś mod, czy ta prasa ma sobie w to wgrane, ale jest bardzo, bardzo fajny.
Fajne też jest to, że nie trzeba się zatrzymywać z tą prasą. Nie wiem, jak jest w życiu prywatnym, bo nie widziałem takiej prasy na żywo. Yy, więc nie wiem, czy to tak do końca działa. Ale jakby tak działało, kurczę, by było super. Naprawdę by było super. Dla, wiadomo, dla rolnika. Bo to jest zawsze każda, każde przyspieszenie roboty sobie. Że nie trzeba tracić te, tych minut. E, tak jak ja pamiętam, jak mój tato w, w P G R-ze, daw-, no w dawnych państwowych gospodarstwach rolnych, tak, pracował. E, I było te zwijanie słomy. I właśnie jeździł taką, e, e, prasą Sipmą, tak jak tam stoi, tylko że jeździł je, do, do prasy był podczepiony ciągnik, e, Ursus dwanaście dwadzieścia dwa, szóstka bez napędu tak zwana. E, no to pamiętam, jak się ciągnęło za ten sznurek, żeby, e, puścić mechanizm, który owija, e, tego balota, tak? Tą belkę. E, kurczę, to zajmowało sporo czasu. Nie powiem, ale sporo zajmowało, tak? Dobra, teraz spróbujemy dobić to do szóstki, do sześciu ton. No i co, wsiadamy potem do Ursusa i Ursusem se sprasujemy, no dokładnie półtorej rządka słomy, tak? Kurczę, nawet pod górkę ma ciężko. Dobra, dobijemy to do szóstki. To nie moje. Ogólnie to tutaj też mam pola w dzierżawę wziętą, także wiecie.
Wszystkie, wszystkich pól za gotówkę wykupionych nie mam. Za dzierżawę też są. Jak w prawdziwym życiu, no. Dobra, jest szóstka tych jedenastu kilo, to tam już niech sobie będą. Dobra, gasimy Fendta. Lecimy do Ursusa. O, podbierak był na dole. Prasa odpalona. Ach, i te obroty. To już jest mój sprzęt, to ja tam go nie oszczędzam, piętnaście na godzinę sobie z nim lecę. No ale i tak tutaj mam mały pokos słomy. To se można tak lecieć. Tu se przyhamujemy. Ciągło, wciągło. Dobra, cofamy. I wjeżdżamy w pokos. I sznurek poszedł, klapa otwarta. Zwolnienie blokady maszyny losującej. I jedziemy dalej. Damy sobie te jedenaście, żeby sobie jechać. Bo powoli też nie ma co jechać, bo robota będzie nam stała. Jak widzicie, no Ursus jest ze mną, e, przynajmniej czwórka bez napędu, tak? E, to jest model tysiąc dwanaście, tutaj, e, próbowałem odwzorować, e, czwórkę mojego wujka, co mi się delikatnie nie udało, no bo wujka czwórka była po przejściach i ma zmienioną, e, nie tyle co maskę, tylko ten grill z przodu, gdzie są światła, e, jest innego koloru.
No ale uznajmy, że jest w miarę, tak, odwzorowana. tysiąc dwanaście. I on jest, ten ciągnik, ze mną na tej serii naprawdę od początku, tak? On był głównym na początku koniem pociągowym tutaj, no bo na start gospodarstwa miałem tylko tego Ursusa i sześćdziesiątkę z turem. I miałem tylko dwa pola, tak? Żadnej łąki, nic. Dlatego też jest tak mało krów, no bo krowy są dopiero może od poprzedniego sezonu w połowie? Nie, w połowie nie. To ja mówię. Krowy są już drugi sezon ze mną. No, będzie drugi sezon, jak krowy są ze mną. Dlatego też jest ich tak mało, prawda? Kurczę, zawsze zapominam tu ten wyścielić sobie na drogę. Ale tu jest trawka. To nic nie szkodzi. Dobra, Ursusa pakujemy tutaj pod wiatę z prasą, bo jeszcze nam się przyda. Dobra, gasimy go. Teraz wam pokażę tak z grubsza, jakie są ciągniki mam, tak? Eee, no to tu stoi szóstka z napędem, czyli model czternaście trzydzieści cztery z paszowozem. Oczywiście paszowóz załadowany. Staniemy sobie tu, będzie bezpieczniej, albo i nie. Tutaj jak widzicie jeszcze stoi Białoruśka z turem. Oczywiście osprzęt do tura też jest. O, tutaj mówiłem o tym John Deere. Och, przepraszam, to jest model W pięćset czterdzieści, nie W dwieście dwa. Przepraszam, najmocniej się pomyliłem. W pięćset czterdzieści. Mm, i header sześćset dwadzieścia dwa X. Tutaj wiadomo, hala na zboże, aktualnie z, e, stoją maszyny, wiadomo. A mówię hala na zboże, jakby w tych dwóch silosach się nie pomieściło. Dlatego jest też hala.
Tutaj już jest bardziej koń pociągowy, Same Titan, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt pięć, no mówię sto sześćdziesiąt koni ma, tak. Siewnik Horscha sześciometrowy, pług Kvernelanda z, y, tym, z wałem. E, oczywiście jak był jeden pług, to wykorzystywałem wał, teraz są dwa pługi, no to wału tak nie wykorzystuję, jak, y, oram na dwa. Jak się ora na dwa. No tutaj jest, e, opryskiwacz z belką dwadzieścia cztery metra, e, rozrzutnik Fortschmitta, będzie jeszcze jeden, tylko długo, długo jest, e, transportowany z Niemiec. No i tu oczywiście byczek. Och, siedemdziesiąt osiem trzydzieści. Kurczę, co ja miałem z tym siedemdziesiąt osiem dwadzieścia? Były takie modele. No ale ten jest siedemdziesiąt osiem trzydzieści, tak? John Deere. Na G P S-ie. Z obciążnikiem z przodu. Miałem do wyboru z tuzem, ale mówię, no nie będę nic z przodu podczepiał takiego, więc wybrałem sobie z obciążnikiem, tak? E, To mi się w nim podoba fajnego, że ma poszerzoną, e, poszerzony rozstaw kół. Nie wiem, czy to widać, ale jest poszerzony. Kurczę. Jakby to zrobić. O. No jest poszerzony, tak? Jest dużo szerszy niż, e, na przykład Same. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i miłego dzionka Wam życzę. Cześć!